Z całą pewnością nie poprę pani Ursuli von der Leyen z tej prostej przyczyny, że na pani Ursuli ciążyły bardzo poważne podejrzenia o różne machlojki finansowe i właśnie dlatego została wybrana szefową, bo mafia nie bierze ludzi, którzy mają czyste sumienie, bierze tylko ludzi, na których są haki i dlatego pani von der Leyen została szefową Komisji Europejskiej. I mam nadzieję, że nikt do tego nie dojdzie. Chcę przypomnieć, że PiS poparło panią von der Leyen i PiS stwierdziło, że to jest triumf Polski. Poparcie pani von der Leyen. Naprawdę mam nadzieję, że w nowej Unii lewica przegra wreszcie. Ci spiskowcy, którzy rządzą Unią od dwudziestu lat mniej więcej, poniosą klęskę w wyborach i uda nam się wrócić do szczęśliwych czasów E W G, prawda, z lat siedemdziesiątych, kiedy nie było tej biurokracji, która włączała się nam do, do wszystkiego. A poza, a poza tym sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona. Problem polega na tym, że ludzie jadą do Brukseli i mówią, co wy robicie, podnosicie te podatki, prawda, to wszystko hamuje nasz rozwój gospodarczy. To jest naiwność. Ci, co rządzą Unią Europejską, chcą zatrzymywania rozwoju gospodarczego. Oni po to wprowadzają te podatki, regulacje, żeby był zerowy wzrost. Proszę zajrzeć do encyklopedii pod zero growth, zerowy wzrost. To jest ideologia ludzi.